Witajcie, kochani. Chciałam Wam przeczytać pierwszy rozdział mojej książki Medycyna Nowej Ziemi, a przynajmniej jego fragment. Tytuł tego rozdziału jest Medycyna informacyjna, a podtytuł Przyczyna choroby jest niematerialna, dlatego lekarstwo powinno być niematerialne. Czytałam dzieciom codziennie przed snem. Wybierałam stare baśnie polskie, indiańskie, rosyjskie, eskimoskie, szukając głębszego sensu, wspólnych wątków i ponadczasowych mądrości. Moją uwagę przyciągały zawsze prawa uzdrawiania, może z powodu powołania, z wykształcenia jestem lekarzem. O dziwo, we wszystkich kulturach były one takie same. Szamani na różnych kontynentach też uzdrawiają w ten sam sposób, szukając przyczyny choroby w sferze duchowej. Różnice są tylko w wyglądzie rytuałów. Czy to nie fascynujące, że aborygański szaman i szaman eskimoski tak samo rozumieją i opisują przyczyny choroby i proces uzdrawiania, w który się angażują? Wracając do baśni i legend, wierzę, że jest w nich zawarta mądrość pokoleń. Tu zawsze wskazywano czynnik emocjonalny jako przyczynę choroby. Jakaś emocja czy wielka troska powodowała, że bohater zaniemógł, zagorączkował. Zrozumienie zaburzenia stanu ducha pacjenta jest kluczem do jego uzdrowienia. W podświadomości znajduje się bowiem pierwotne zaburzenie, a objawy fizyczne są tylko jego konsekwencją. Następnym razem czytam dalej.